Chodźcie zobaczyć tą mapę. Ale fajne. Co za... O, to nie jest kopuła. Dobra. Sprawdzanko. Czy jest czysto? Jest komin. Przed nami. Musimy znaleźć tylko wejście. Zaraz zobaczymy, czy to się... Dobra, powinno być. Jest wejście. Tam jest sala kinowa. Jesteśmy tutaj. Wszystko zabunkrowane. Trzeba sprawdzić, czy to jest kamera. Idziemy po tą część z malowidłami. To jest najlepsza rzecz. Cześć. Cichutko. Dużo hałasu narobi. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest drabinka. Sięga do góry, gdzie jest zaplombowane wejście. Nie oznacza to, że nie można. Idziemy sobie tamte. Tak, po cichutku. Dobra. Uwaga, szkło. Oj, ślisko. Teraz tego, co jest? Tu, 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 przez okno. Musimy najpierw zobaczyć. Uwaga, szkło. Nie, nie, nie. Dobra, zobaczmy, czy da się wejść. I na ile da się wejść. Uwaga, szkło. O! To wygląda jak recepcja. Wszystko pościągane. A dźwięk. Robimy bez światła. Dobra. Fajnie to też wygląda. Co to jest? Komunistyczna architektura. <laughs> Fajnie to wygląda. I to jest zwiedzanie. Z tego względu, zobacz, <laughs> dokładnie, marmurowe. I to jest zwiedzanie, dlatego że kurde, patrzymy, co robimy. Jest konspira. Zobaczyć, co tu jest w środku jeszcze. Dobra, sam sobie muszę pomóc za latareczką. Sprawdzamy, czy nie ma czujek. Dobra, jest z drugiej strony. O! Tam można wejść. Co to jest? Co to jest? Nie ma wyżej miejsca. Chodźcie zobaczyć tą mapę. O, ale fajne. Berlin. Eta napisane po radziecki. What the fuck, man?
Mamy to. Mamy mapkę. Idziemy zobaczyć sobie, co to jest. Sala estradowa z okrągłą kopułą. I rozmach. Ty, to jest scena. Jak grzejniczki ładnie poustawiane, to trzeba uważać. Ale <laughs> to jest wypas, nie? Ale to fajnie wygląda. Jak tędy można zejść? Czyli tamtędy można zejść, albo też tędy. Nieposiony. Garderoby, o, pokażcie mi to. Uuu, to nie jest kopuła. Jeszcze stare lampy sceniczne. Wow. <laughs> O kurde. Okej, jesteśmy centralnie. Patrzcie, jak to jest zrobione. Albo scena teatralna, albo po prostu tancbuda. Idziemy dalej. Tam u góry też pewnie można wejść, skoro są barierki. Pokażę, co tutaj mamy. O. Wow. Nie no, panowie, zaraz tam wejdziemy. O. Chłopaki, chłopaki, jeszcze na górę. Rzucimy okiem. Wali mi twardo. Zaraz wam pokażę, co jest na górze. A ponieważ ja jestem typowa zajrzyj dziura, ty którędy wlazłeś, kurde? I to jeszcze przede mną. Ej, chcę zobaczyć tą kopułę od góry. Aż mi się we łbie kręci. Ło, też jak to nie ma. Aha, to jest wszystko. Aha, czyli to jest podwieszone z tej strony? Aha, i można sobie obejść. Czyli tędy normalnie można przejść, tak? Jest ta część. Jest scena. O. Nie gadaj. <laughs> Ładuj, idziemy. No nie twardo, czekaj. Poczekam. Co to są za skrzyneczki? Zobaczmy, czy to jest obetonowane. Jest obetonowane, więc można sobie przejść. Tu też masz przejście. Co to jest? Dobra. Filtry nawiew to był? Czy to jest tu wejście? Aha, i tu z drugiej strony, tak, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Zobaczymy, czy będziemy w stanie osiągnąć nasz cel. <laughs> Chodzi o kamery? Co?
Tutaj ma wejść, tutaj, tutaj, tutaj.
No właśnie kombinuję, właśnie też to kombinuję, tak? Możemy sobie obejrzeć, gdzie to jest wszystko. Jesteśmy centralnie na dachu. Możemy sobie teraz obejrzeć wszystko.
Sied, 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 sied. Tam jest stajnia. Tam nic nie ma, nie wchodzimy. Idziemy. Zachowajmy pozory jakiejś konspiry. Aczkolwiek nie wiem, czy to są jakieś w ogóle kamery. Co za... I to jest obiekt, który idzie aż pod koniec. Tu też są jeszcze jakieś ciekawe rzeczy. Nie stoimy na widoku, lecimy w drugą stronę. I to jest to kino lub też sala teatralna. Jedna z wielu. To jest jedno skrzydło, tam było drugie skrzydło. I część centralna, proszę Państwa, jest tu. Dobra. Tak, to wygląda ten łącznik. No to zobaczmy, jak on wygląda.
On jest zamurowany.
Jak sobie przyjdziemy. No zaraz będzie, zaraz nie będzie zamurowane.
No, tak.
Tak jest. Dobra, będzie końcowa. Proszę bardzo. Wejście na scenę. Schodzimy na dół. Proszę. Marmur. Albo kamienne, albo nawet i marmurowe schodki. Robimy obczajkę i idziemy sobie dalej sprawdzić, czy jest jakieś wejście. Dobra, jesteśmy już na dole. Tu mamy pięknie pomalowany łącznik, ale nie wychylamy się, bo jeszcze teren nie jest do końca sprawdzony. Idziemy po cichutku. No. To jest łącznik. Oj, o, ślisko. Nie. Zabezpieczyli, co prawda. Chcę to zobaczyć, ale jak to ładnie wygląda. No. <laughs> Jaki to, co to jest, jaka to jest świetna grafika, nie? Jest wejście. I zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Ale jaki futuryzm, jaki dynamizm tego. O, gwiazda jest. Odrzutowcy są. Da. Rosja wielka. Dobra, wszyscy mają kominiary. Konspira. Tu można wejść. To cicho. Dobra, jest, nic nie ma. To jedziemy z pozycji konspiry. Dobra. Tędy nie jedziemy.
Centralny problem? Podstawowe?
Jest auto, jest tam ulica, spokojnie, to są auto na ulicy.
Są za płotem. My jesteśmy centralnie na widoku. A no kurwa, po cichutku tam to idzie. Co ja robię? To jest bagnisto. No dobra, jesteśmy w połowie trasy. Idziemy do tego ziomka. <laughs> Zrobić sobie zdjęcie. A najlepsze jest to, że tam są dwa samochody ochrony. Ale z tej strony, z tej pozycji nikt nas nie powinien widzieć. Tak więc zaraz sobie podejdziemy i będziemy robić sobie selfiki. Dobra? Gotowi? Gotów? Gotów? Dziękuję. Tada! Jest. Na pierwszym piętrze. Dobra. Malutka wychyłka. O! Widzicie, że tam jest. Dzień dobry panu. Dobra. To co, przerwa na selfika, nie? A pole wygląda mniej więcej tak. Cały plac. I tu normalnie była ulica.